Rzeczą każdej wspólnoty jest to, żeby mogła się ze sobą spotkać, porozmawiać, wymyślić, wymienić myśli i sobą się nacieszyć. A dzisiaj, proszę Państwa, dzień mamy wyjątkowy. Dzisiaj na Podhalu jest pan prezes Jarosław Kaczyński. Powitajmy go bardzo serdecznie, bo przyjechał i zaraz będzie pośród nas. Witamy, panie prezesie, witamy bardzo serdecznie. Szanowny panie prezesie, z głębi serca, z wielką radością witamy w Nowym Targu, w stolicy Podhala. Proszę państwa, jak się kiedyś spotykało górala, który wsiadał do PKS-u takiego z 60. lat jak stary ogórek i się go pytało, gdzie, dokąd jedziecie, gazdo, to mówił: do miasta. I miasto na Podhalu jest jedno, właśnie tutaj w Nowym Targu. I tutaj w sercu Podhala, w mieście gościmy pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Pokażcie, moi kochani, że się cieszycie z tej wizyty. Szanowni Państwo, cieszymy się, że jest pośród nas pani premier, europoseł Beata Szydło, jest pan marszałek Witold Kozłowski, jest pani rzecznik Prawa i Sprawiedliwości poseł Urszula Rusecka, jest pan poseł, wiceminister Andrzej Gut-Mostowy, jest pan poseł Patryk Wicher, a zatem grono jest bardzo mocne, jest mocne grono samorządowców. Pokażcie się radni powiatowi powiatu nowotarskiego Prawa i Sprawiedliwości, jest pan starosta powiatu tatrzańskiego, jest pan radny wojewódzki, radny Sejmiku Województwa Małopolskiego Jasiu Piczura, jest liczne grono wójtów, burmistrzów, jest na czele z panem burmistrzem Grzegorzem Watychą, gospodarzem tego pięknego obiektu. Cieszymy się, witamy, cieszymy się, że jest pośród nas pan starosta powiatu limanowskiego, duże grono radnych. Witamy serdecznie z głębi serca w Nowym Targu. Bardzo proszę Państwa o to, żebyście zajęli miejsca. Moi kochani, trzeba zacząć po góralsku. Widzicie, że jest kapela, że jest, że tak powiem, zespół rodem z gminy Szaflary. Cieszymy się ogromnie. I proszę Państwa, Podhale nasze, zwłaszcza w tych czasach trudnych, kiedy 300 kilometrów stąd mamy wojnę, trzeba przypomnieć piękne, chlubne tradycje podhalańskie generała Galicy. I zaczniemy, moi drodzy, pieśnią, tak? Jak to się śpiewało kiedyś, na samym przedzie Galica jedzie. Zaczynajcie, kochani. A kto umie, niech śpiewa razem z zespołem.
No to przecież jest dane. Ja się uczyłem na studiach góralskich, bo w ogóle mieszkałem w G-durze, to dla nas normalnie przeciętnego
Bóg wam zapłać, kapela i dziewczyny z Szaflar, za piękny śpiew. Wszystkim, którzy śpiewali. Ale moi drodzy, jesteśmy w Prawie i Sprawiedliwości i nasza tradycja jest jedna. Wszystkie spotkania, jakiego by one nie miały tematu, zaczynamy od narodowego hymnu. Dlatego proszę wszystkich Państwa o powstanie i o odśpiewanie czterech zwrotek hymnu. Do hymnu!
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.